Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale strony Beret Bro. O Boże, co to jest w ogóle? Nieważne. Yy, Syn Beret Bro, nagrywam kolejny odcinek z- tak w ogóle na moim kanale. No i ostatni odcinek był dwa dni temu. Czekajcie, dam sobie trochę ciszej, jest git. Ym, serio dwa dni temu? Kurczę, nie, spoko. Yy, mam sto trzydzieści osiem subskrypcji, niewiele brakuje, bardzo mało, bardzo mało do stu czterdziestu, więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i tak, jest niby ta seria Lego. Yy, Widzę wam, że wam się podoba, no bo na przykład jest trzynaście łapek w górę, tutaj jest ile tu dziesięć łapek w górę, tutaj jest też no dwanaście łapek w górę. I pod innymi to też bardzo dużo, piętnaście, tu w ogóle rekord chyba w tych filmach, najwięcej łapek, tu też trzynaście, no i tu nowa seria, mm, tu dwanaście było, no i tak. Jest teraz ten odcinek jest w sprawie tego, co z tymi animacjami Lego. Mianowicie, mam już nowy statyw, może wam za niedługo go, go pokażę. Ym, bardzo profesjonalny. Ten statyw nie kosztował więcej niż jeden grosz. Nawet w ogóle grosza nie kosztował. Bo widzowie, zrobiłem go z klocków Lego, więc teraz chyba się, mam nadzieję, że nie będzie się gibało nic. Mam taką nadzieję, już był, prób, była próbna animacja, ale ona nie będzie wrzucana na YouTube'a. Po prostu tak próbowałem i nic w ogóle, nic, nic się nie ruszyło w ogóle. No i tak, mój pomysł na yy, nową serię, znaczy no ta sama Lego, to będzie Lego dostawca pizzy. Czyli, że yy, nasz bohater, czyli dostawca, dostawca pizzy, yy, po prostu odbiera tam, mm, ma jakieś zamówienie, musi dostarczyć pizzę, on chodzi ulicami, chodnikami, musi dostarczyć pizzę na adres yy, podany. No i będą głosy może, <laughs> może mój będzie głos, bo będę dodawał jakieś tam głosy swoje. Może tak będzie, może nie. No i ludzie, jak to czują zapach tego pizz-, tej pizzy, yy, w ogóle słyszałam, że mm, pizza jest, to w ogóle rzucają się na tego dostawcę pizzy. Nasz bohater ucieka jak najszybciej może, ale to, co się stanie z pizzą, to będzie, dowiecie się sami. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, żeby nie ominęły was żadne filmy z tej, z tej serii Lego Dostawca Pizzy, czyli po angielsku Lego Pizza Delivery, czy coś takiego.
A więc mam nadzieję, że Wam się spodoba seria, o ile ona będzie, jeśli mi się uda. Więc trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!